I druga część konferencji po meczu Anwil Włocławek P G E Turów Zgorzelec. Przypomnę wynik siedemdziesiąt sześć do siedemdziesięciu dwóch. Razem z nami jest trener Krzysztof Szablowski, bohater dzisiejszego spotkania, najskuteczny zawo-, najskuteczniejszy zawodnik Corsley Edwards. Jako pierwszego komentarz do meczu poproszę trenera Krzysztofa Szablowskiego.
Dobry wieczór Państwu. Nie chcę mówić za dużo, to jest dopiero początek serii. Widać po tym spotkaniu, że Turów również jest świetnie przygotowany. Myślę, że trafiły na siebie dwa silne, w miarę wyrównane zespoły, które stoczą ciężki bój do samego końca, myślę. Cieszy się mnie bardzo to, to nasze y, zwycięstwo. Wszyscy chłopacy dali z siebie naprawdę maksa. Ci, którzy grali więcej, ci, którzy grali mniej. Cieszy mnie powrót do dobrej formy Corsleya. Mam nadzieję, że to się utrzyma przez cały czas, jak będziemy grali. Mam nadzieję, że jak najdłużej. Troszeczkę niepokoi mnie znowu przegrana wysoko walka na tablicach, aczkolwiek oni mieli dosyć niską skuteczność i tych szans na ponowienia było dużo, chociaż to jest troszkę, no musimy tutaj zdecydowanie ten element poprawić, skoncentrować się. Jeszcze lepsza skuteczność w naszym wykonaniu, szczególnie rzutów wolnych, spowodowałaby, myślę, że ten mecz byłby troszkę, troszkę spokojniejszy na samym końcu. Ale cóż, pierwszy krok zrobiony, ja liczę że na to, że, że będziemy dalej grali, grali swoją koszykówkę, która myślę może dać nam szansę na, na wygranie tej serii, chociaż widzieliśmy, że Turów nie odpuści, na pewno do końca będą to bardzo zacięte pojedynki. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Corsley Edwards, twenty-one points, seven rebounds. What are your thoughts about the game?
Um, it was a hard fight. You know, we, we played them last, um, last game of the regular season, and you know, it was a hard fight, and we knew it was gonna be a big fight, and just try to go out here and concentrate and make sure we came out with this win.
Czyli wiedzieliśmy już po ostatnim meczu rundy zasadniczej, że to będzie ciężki mecz. Tam się w Zgorzelcu ciężko walczyło, również dzisiaj e, to się potwierdziło, że, że Anwil musiał zagrać naprawdę dobre zawody, naprawdę trudny mecz, żeby wygrać. Is that all?
Um, yeah, um, we fought, you know, we went out there, concentrated. We had a nice, nice team meeting. You know, everybody co- focused, everybody was focused, everybody was pumping everybody up, everybody patting each other on the back, making sure that we stay focused to play hard. And, you know, we wanted to show everybody in Anwil that we could play hard and take this first game, in which we got. So hopefully for our next game, we go on and move on to our next, you know, big win.
Czyli raz jeszcze musieliśmy zagrać twarde zawody, twardo w defensywie, musieliśmy być zjednoczoną drużyną, musieliśmy grać tak, jak Anwil przyzwyczaił do tego w najlepszych meczach, musieliśmy być przede wszystkim skoncentrowani i dobrze, e, dobrze skupieni na tym meczu. To nam pozwoliło wygrać. Mamy nadzieję, że tą koncentrację utrzymamy w kolejnym spotkaniu. Thank you, thank you very much. Czy Państwo macie pytania do naszych gości? Jeśli nie ma, dziękuję bardzo za udział w konferencji prasowej.
Dziękujemy.
Zapraszam się.